Przepraszam wszystkich, których zawiodłem.
Ja jako trener dziękuję. No powiem Paweł tak, naprawdę inny chłopak na, na, na treningach dzisiaj naprawdę zagra głowa.
Kamil Heppen, kanał Koloseum, po walce Pawła Jóźwiaka z Adrianem Ciosem. No widać od razu tutaj w Mediarumie, że humor nie taki, nie tak to miało wyglądać. Chyba spodziewałeś się tego, że Adrian będzie szukał swojej siły głównie w obaleniach, ale no nie udało ci się tego powstrzymać.
No wiesz, do, do pewnego momentu to powstrzymywałem po prostu, ja broniłem te obalenia, ale za mało atakowałem w stójce, no i...
Paweł, Paweł zablokowany był stójką, no i my nie wiemy, o co chodzi. Słuchaj, tu nie zagrałem ewidentnie głowa, bo to było wszystko naprawdę na high levelu zrobione. Paweł trenuje z, z bardzo dobrymi młodymi zawodnikami z mojej grupy. Z mojej grupy. Broni, broni obalenia, wszystko robił. Na, na tarczy przed samą walką wychodził, trenerzy z boku, każdy trener mówi, kurwa, pięćdziesięcioletni młodzieniec, najmo, naj, najlepsza wersja Pawła. Nie wiem, wychodzimy za dziesięć minut, za piętnaście do klatki. No w ogóle inny człowiek, nie?
Trener Marcin Naruszczka oczywiście się wypowiedział właśnie, bo powiedziałeś, że broniłeś to obalenia. Pierwsza runda była najlepsza, no bo tam faktycznie przez prawie całą rundę utrzymywałeś się w stójce. W końcówce Adrian obalił i teraz ta punktacja też była dosyć ciekawa, bo Adrian nie wyprowadził żadnego ciosu, a możliwe, że nawet wygrał tę rundę, bo te kursy skakały jednak bardzo w jego stronę. Tylko okej, no to była pierwsza runda, ale potem była też druga, trzecia i obie te rundy skończyły się tak, że miał pozycję z góry.
No, tak wyszło, dałem się obalić.
Adrian Cios poza, poza tym, że obalił, no nic nie zrobił, ale to jest też yy, gratulacje dla niego. Paweł też nic nie zrobił. Paweł miał bić i bronić.
Ale sko-
Bić i bronić, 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 ciągle robić, bić i bronić. I bronił raz, drugi, trzeci, czwarty, tylko nie uderzał.
Też Paweł, no były takie momenty, kiedy ruszyłeś trochę mocniej, dochodziły tam pojedyncze ciosy i dało się odczuć, że w stójce jednak masz przewagę, tylko potem Adrian automatycznie ratował się tym, że wchodził ci w tę nogę, doprowadzał cię do siatki, no i z tym nie mogłeś sobie poradzić. Czy ty jakby nie czułeś, że może jeszcze mocniej powinieneś w niego ruszyć w stójce?
No powinienem ruszyć mocniej w stójce, no ta stójka mi się dzisiaj zablokowała, nie, nie, nie wiem, kurwa, co się stało, nie?
Czy masz w ogóle jakieś myśli, co dalej w głowie, jak dalej to kontynuować? Bo no bo wiem, że nie zgadzasz się z tą porażką z Jackiem Murańskim, też te komisje oceniały to po swojemu.
Chuj mnie, kurwa, ten śmieć murański teraz obchodzi, teraz jestem wkurwiony tym, co odjebałem dzisiaj, kurwa, nie?
Chodziło mi nawet nie o niego, tylko o to, że po prostu dwie porażki z rzędu. Jakbyś na to nie patrzył, no w bilansie tak to będzie wyglądało.
Nie wiem, kurwa, jestem wkurwiony dzisiejszą walką, myślę tylko o tym, nie?
No dobrze, no w takim razie już chyba nie będziemy zatrzymywać, bo faktycznie widzimy, że te emocje wręcz buzują, więc tyle z naszej strony. No i mam nadzieję, że...
Dziękuję, przepraszam wszystkich, których zawiodłem.
Ja jako trener dziękuję. No powiem Paweł tak, naprawdę inny chłopak na, na, na treningach dzisiaj naprawdę zagra głowa. Jako trener pierwszy raz się z taką sytuacją spotkałem.
No to tyle powiedział Marcin Naruszczka.
Dziękuję i na razie. Dziękuję, ale więcej nie powiem. Cześć, do zobaczenia.